5 moich ulubionych żartów z całego podcastu. Możemy przeżyć to jeszcze raz.
Błagam, błagam.
Mogę zrobić w sumie sklejankę taką.
Oho, jeden na pewno będzie z tego, co urząd patentowy był.
Tak, pierwsze BTS. I urząd patentowy, do którego przychodzi BTS i zaczyna tańczyć.
BTS. Pukasz do pokoiku, do szefa, wiesz, IHS-u. Mówisz, dzień dobry, ja chciałabym zarejestrować na ASP.
Dzień dobry, ja mam pomysł.
Tak, dzień dobry, ja mam pomysł. I pan mi tego nie zabierze.
<laughs> Gratulacje.
A on tak, no chłopcu ma pomysł, to jego.
Wiesz, tam ubierają ci czapeczkę, tą taką trójkątną, wyciągają tak.
Trąbki.
Uwaga, pomysł miała.
I wtedy wychodzi taki krasnoludki, 7, idą wszystkie, jeden za drugim, też w takich czapeczkach. Jeden gra na bębenku, drugi robi fanfary, a trzeci strzela konfetti.
Słuchaj, a za nimi jeszcze wychodzi k-popowy zespół, <laughs> który też zaczyna tańczyć.
To jest dobry żart.
Numer 2, zakończenie drugiego sezonu, kiedy ty zrobiłaś drugą wersję mnie z mojego kolana.
Dobra, medytację. Musimy pierdolnąć sobie medytację. Teraz zmieniasz pozycję.
<laughs> Myślałam, że będziesz tak należąco.
Stąd dzisiaj nagrywam tak.
A w kadrze będzie tylko twoja noga.
A czekaj, spróbuję to...
Czekaj, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Sekunda. Zielony się zgadza, prawda? Razem z Alą witamy Was w 23 odcinku Neuroprzypraw.
Drugi sezon!
Zapomniałam o tym.
Ja to pamiętam, czasami zasypiam i myślę o tym, bo ja widzę, bo wiesz, to jest też nasza miniaturka i ja widzę to kolano, które jest jak... <laughs> I tu czuprynkę jeszcze ci dam. Świetne to było.
Tak.
Nie pamiętasz w ogóle tego?
Czy pamiętam event, ale nie jestem w stanie sobie tego przywołać obrazu w mojej głowie.
Rozmawiałyśmy o Lizzo wtedy.
Znaczy, bo ja pamiętam ten event, tylko nie pamiętam, jak wygląda ta czuprynka. Z czego ja ci zrobiłam czuprynkę?
Z jakiegoś swetra, bo miałam wtedy... Czekaj, już ci pokażę.
A, dobra.
<laughs> Jest to odcinek 23, co jest nie tak z piosenkarkami pop. Kolejny żart to <laughs> ten o papieżu. W sensie o wiesz, o kremówkach papieskich, z czego jest cukier.
Aha, tak.
<laughs> Leki homeopatyczne z papieża.
Czy papież chodził w kremowych butach?
Nie wiem czemu, ale mi się czasem papież jakoś tak blenduje z Cejrowskim w mojej głowie.
Na kremówki? Coś w tym jest. Może nie blenduje, ale oni są napisani jednym fontem.
No, więc jakby dla mnie papież nigdy nie miał butów, po prostu. Jakby